Jakiś czas temu podawałem informację o tym, że Chiny wystrzeliły w kierunku Księżyca misję chang'e 4, w ramach której na jego niewidocznej stronie miał osiąść lądownik wraz z łazikiem. No cóż, państwo środka stało się pierwszym krajem, który posadził jakikolwiek sprzęt po niewidocznej stronie Księżyca. Na początek małe sprostowanie. Zauważyłem sporo komentarzy na temat ciemnej strony Księżyca oraz wręcz zalążki spiskowych teorii, gdzie ludzie pytali o to, dlaczego jest tam jasno, skoro jest to ciemna strona Księżyca. Otóż nie istnieje nic takiego jak ciemna strona Księżyca. Jest za to strona niewidoczna, ponieważ Księżyc znajduje się w ruchu synchronicznym i jego obrót wokół własnej osi trwa mniej więcej tyle, ile obrót wokół planety. Dlatego też widzimy ciągle tylko jedną jego stronę. Natomiast zarówno widoczna, jak i niewidoczna strona jest oświetlona przez Słońce. Kiedy chang'e 4 lądowało, z naszej perspektywy Księżyc znajdował się w nowiu, czyli oświetlona była właśnie jego niewidoczna część. Na pokładzie lądownika znajduje się zbiornik, w którym umieszczona została 2,5-kilogramowa sztuczna biosfera. W ramach eksperymentu w środowisku odpowiednim do wzrostu umieszczono nasiona rzodkiewnika pospolitego, rzepaku, bawełny oraz ziemniaka, który po marsjaninie stał się już oficjalnym kosmicznym warzywem. Oprócz tego znalazły się tam również jaja muszki owocówki oraz drożdże. Aby rośliny mogły wykiełkować, w zbiorniku zgromadzono ziemię i utrzymano temperaturę 25 stopni oraz zapewniono odpowiednie nawadnianie ze specjalnie przygotowanego zbiornika. No i tu niestety udało się zauważyć wykiełkowanie jedynie jednego nasiona bawełny. Reszta roślin nie wzrosła, a kiedy po kilku dniach nadeszła w tym rejonie księżycowa noc, eksperyment siłą rzeczy został przerwany, ponieważ temperatura w komorze spadła do minus 50 stopni Celsjusza. A więc jednak nie ziemniaki, lecz kosmiczna bawełna. Pierwsza roślina wyhodowana na powierzchni Srebrnego Globu. Pojawiły się pytania, z jakiego powodu reszta nie wykiełkowała. Czy zabrakło czasu, czy też jakieś zupełnie inne czynniki miały na to wpływ. Mimo że eksperyment ten przypomina przeprowadzoną w podstawówce hodowlę fasoli, to jednak jest on z punktu widzenia naszej bytności w przestrzeni kosmicznej, no jakby tu nie powiedzieć, właściwie kluczowy. Oto jest pytanie, czy w warunkach tak odmiennych od ziemskich możliwa będzie hodowla roślin, która zaspokoi zapotrzebowanie na żywność astronautów. Z powodzeniem udała się hodowla sałaty na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Brak ciążenia wydaje się więc nie mieć tu większego wpływu. Tym bardziej nie powinna mieć jedynie obniżona jego wartość na Księżycu. Ale z jakiegoś powodu wyrosła tylko bawełna. Czy możemy się spodziewać wznowienia eksperymentu po nastaniu w tym miejscu księżycowego dnia? Projektant eksperymentu Shi Ganjin stwierdził, że życie raczej nie miało szans przeżyć tak skrajnie niskiej temperatury. Ale kto wie, w końcu nieraz nas już zaskakiwało.
Dlaczego wyrosła tylko bawełna? Okazała się być najbardziej odporna na zmieniające się warunki w komorze. Mimo że zaprojektowana była tak, aby utrzymywać odpowiednią temperaturę, to jednak skrajne warunki na zewnątrz lądownika sprawiły, że temperatura wahała się zbyt bardzo, aby ziemniak czy rzodkiew mogły zakiełkować. W każdym razie ten eksperyment w pewnym sensie daje podwaliny pod przyszłe uprawy w habitatach, które powstaną zapewne przy lunarnych bazach. Chociaż na początku też nie spodziewałbym się nie wiadomo jak wielkich upraw. Byłyby one nadal eksperymentalne, a jedzenie byłoby astronautom najzwyczajniej w świecie dowożone. Nam pozostaje cieszyć się z tego pojedynczego kiełka bawełny, który wyrósł na Księżycu. To jest jednak, jakby nie patrzeć, wielkie osiągnięcie. No i cóż, palma pierwszeństwa w tym przypadku idzie do Chin. Zresztą poczynają sobie one coraz śmielej w przestrzeni kosmicznej. Ja dziękuję wszystkim patronom, którzy wspierają Astrofazę na portalu Patronite. Link do niego znajdziesz w opisie oraz w prawym górnym rogu ekranu, więc jeżeli również chcesz pomóc w rozwijaniu Astrofazy, to wejdź tam i zaznajom się z tym, co ciekawego możemy tam zaoferować. Zapraszam też na Instagram Astrofazy i cóż, widzimy się w kolejnym Astroszorcie. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.